Najpierw policzymy sobie liczby moli początkowe naszych tutaj reagentów, ale może zanim policzymy sobie tutaj, niech będzie tak, jedyneczką będzie H C L, a dwójeczką będzie N A O H. Zapiszę tutaj od razu jeszcze może, że stężenie H trzy O plus w ogólności będzie O plus, e, będzie równe oczywiście stężeniu H plus tak naprawdę. E, no właściwie to są te same jony, przynajmniej możemy tak powiedzieć, także ok. No i wiemy tak, że pH ok, no dobra. E, czyli w zasadzie możemy powiedzieć w tym przypadku, że to jest stężenie molowe początkowe naszego kwasu, bo ten kwas jest mocny, więc stopień jego dysocjacji jest praktycznie stuprocentowy, w związku z tym zdysocjowany prawie że cały, także nie mamy tutaj żadnej wydajności tego procesu dysocjacyjnego. No dobra, no ja sobie tutaj zostawię te objętości w postaci centymetrów sześciennych, czyli tak, tutaj będziemy mieli w takim razie C M jeden razy V jeden, no i V jeden to dwadzieścia, C M jeden no to tyle, co policzyliśmy. Ok, ponieważ e, jakbyśmy sobie napisali teraz równanie reakcji, może tak. No i zrobię sobie coś takiego, co robiliście tutaj przy równowadze. No i teraz tak, jakby działania będziemy wykonywali, e, tak tutaj pionowo sobie e, dodając, a tu będziemy mieli znak równości. Może napiszę to już, jak wpiszemy tutaj te liczby milimoli, czyli tak, tu były dwa, tu było jeden i osiem, e, więc produktów na początku nie było. No i teraz e, najprościej będzie, chyba jak wezmę sobie, niech będzie taki kawałek, o, taki kawałek do zasłaniania. No i spójrzmy sobie, czyli e, jeżeli ja sobie teraz zasłonię te dwa milimole przy naszym H C L-u, no to patrzę sobie na, e, patrzę sobie tutaj na współczynniki najpierw i stwierdzam, że żeby przereagować jeden mol N A O H, no to potrzebuję tutaj zgodnie z tym równaniem jeden mol H C L-u, prawda? No i analogicznie, jeżeli tego mamy jeden osiem, no to tego też bym potrzebował jeden osiem, tego naszego H C L-u, prawda? A nie mam jeden osiem, tylko mam dwa, prawda? Czyli tutaj możemy uznać, że jest to nadmiar, ponieważ jest więcej niż potrzeba. No i Może tutaj sobie troszeczkę coś zmniejszymy. Ok, czyli tu mamy nadmiar. No i, i teraz w drugą stronę, prawda? Czyli jeżeli ja sobie zasłonię teraz jeden i osiem milimola przy N A O H, no to mogę uznać, że potrzebuję, skoro jeden mol H C L-u przereagowuje z jednym molem N A O H, no to potrzebuję dokładnie, żeby te dwa mole H C L-u przereagować, też dwa mole N A O H, ale tyle nie mam, bo mam jeden i osiem. No i stąd wnioskuję, że tego jest niedomiar. Ok. A może tak ten przecinek, żeby to było widać. No i właśnie, no i teraz tak, skoro, tak jak powiedzieliśmy sobie, tak, potrzebuję jeden i osiem tego, żeby tutaj przereagować nasz, ee, no nasz H C L, czyli jeżeli to jest niedomiar, no napisać sobie tutaj może tym razem na niebiesko, że w takim razie tego też potrzebuję, żeby mi tyle ubyło, tyle ubędzie maksymalnie, czyli wtedy tego nic nie pozostanie. Ok. Nic nie pozostanie, czyli ubędzie też jeden osiem analogicznie, prawda? No i teraz e, tak, w takim razie, skoro tutaj również stoi jedynka i tu też, no to tyle samo, tylko tyle, że z plusem musi nam powstawać produktów. Tego oczywiście nie trzeba było tutaj pisać, ale no napiszmy sobie. No i teraz tak, teraz e, w tych tabelkach działa to wszędzie w sumie tak samo. Dodajemy je tutaj te pozycje, czyli zero plus jeden osiem, no to jest jeden osiem. zero plus jeden osiem, no to znowu mam jeden osiem. jeden osiem plus minus jeden osiem, czyli odejmujemy od jeden osiem jeden osiem, pozostaje zero. I od dwóch odejmujemy jeden i osiem, prawda? Czyli pozostaje mi zero przecinek dwa milimola po tej reakcji tego H C L-u. A ponieważ jest to kwas mocny, tak jak mówiliśmy, no to stężenie tych H plusów, albo liczba moli właściwie w tym przypadku tego H C L-u, czyli liczba moli H plusów, a więc i liczba moli H trzy O plusów, tutaj będzie równa zero przecinek dwa milimola po zajściu tej reakcji. Czyli mogę napisać, że nasze H trzy O plusy, które są równe H plusom, tak, tutaj mówimy oczywiście o tym stanie po reakcji, jest równe, no to tyle, co było tych milimoli, czyli tu od razu piszemy mmol i przez, tak jak pisano tutaj na początku w treści zadania, sumą objętości. Czyli tu mieliśmy dwadzieścia centymetrów sześciennych H C L-u i trzydzieści centymetrów sześciennych N A O H.
Z tego. Oczywiście mol na decymetr sześcienny, prawda? Mol na decymetr sześcienny. No to jest to samo co milimol na centymetr, także możemy sobie tak pisać, możemy tak. No to w takim razie stężenie molowe jeden to była nasza liczba dziesięć do minus pierwszej. Właściwie mogę zapisać jeden razy dziesięć do minus pierwszej. To było to początkowe tutaj, prawda? E, tutaj zapiszemy sobie to, co nam pozostało z tych H trzy O plusów. E, no to, oj, gdzieś tutaj jeszcze powinienem był wstawić. O, to jest oczywiście H trzy O plus. Też tak za bardzo nie wygląda, już prędzej. Ok, przez cztery razy dziesięć do minus trzeciej. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że się podobało, było proste. Także, no mówię, no tej tabelki jakby w całości w ogóle właściwie nie trzeba było robić. Chciałem wam po prostu uzmysłowić, jak to wygląda, jeżeli jeszcze tego nie wiecie. No cóż, dzięki za uwagę, dajcie suba, polećcie znajomym. Cześć.
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przerwę wykupione bronxy i whiskacze.